Tutaj naprawdę spotykają się przedsiębiorcy, którzy chcą się rozwijać, chcą się uczyć, chcą się czegoś dowiadywać, tak? Chętnie dzielą się też swoją wiedzą i swoimi doświadczeniami. Dlatego po 2 dniach można wyjechać z eventu coraz lepszej firmy naprawdę podbudowanym, zadowolonym, z poczuciem takim, że ten czas był spędzony naprawdę w sposób wartościowy. To, co mi bardzo nie odpowiadało, kiedy pracowałem w korporacji, to to, że byłem tam po prostu jednym z wielu set trybów, które można było w prosty sposób zastąpić. To, co jest ważne w przedsiębiorstwie, to jest przede wszystkim pracownik, a nie klient. Dlaczego tak? Dlatego, że jeśli pracownik jest zadowolony, to również zadowolony jest klient. Raz w roku na Dzień Matki wysyłam matkom swoich pracowników kartki, nie prezenty, kartki z podziękowaniami, że tak fantastycznie wychowały swoje dzieci.
Dobry wieczór, coraz lepsi przedsiębiorcy. Znajdujemy się na coraz lepszym evencie w Warszawie, który dobiegł końca. Moim rozmówcą jest Rafał Chmielewski. Cześć, Rafale.
Cześć, witam Cię serdecznie.
Rafał Chmielewski jest właścicielem grupy web.lex, która wspiera prawników i kancelarie prawnicze w zakresie marketingu i księgowości. Rafale, to może zacznijmy od Twojej firmy. Powiedz, jaki jest zakres Waszej działalności, jak długo działasz w tej branży? Może są jakieś sukcesy, którymi chciałbyś się pochwalić?
No więc w branży działam od roku dokładnie 2010. Zacząłem promocję tego, czym się zajmuję. Zacząłem troszkę wcześniej, bo ja zawsze zaczynam promocję trochę po to, żeby przetestować rynek, ale żeby też wyedukować swoich przyszłych klientów, więc to się zaczęło ciut wcześniej. Natomiast firmę web.lex zarejestrowałem w roku 2010 i ona skupiała się na pomocy kancelariom prawnym i prawnikom w rozwoju, w promocji, a dokładnie w promocji za pomocą prawniczego bloga. Po kilku latach przyszła kolej na nową spółkę, na nową firmę i to jest właśnie księgowość dla prawników, tylko i wyłącznie dla prawników. I tak po prostu powstał web.lex Bookkeeping spółka z o.o. Po jakimś czasie znowu założyłem też fundację, która wspiera prawników i prawnicze rodziny w trudnych sytuacjach życiowych, więc w zasadzie skupiamy się tylko i wyłącznie na branży prawniczej i pomocy prawnikom w różnych sytuacjach. Pytałeś o sukcesy. Ja myślę, że sukcesem jest w ogóle trwanie i rozwój, że to już samo to, bycie w drodze, tak, to już jest sukces i to już jest według mnie podstawa szczęścia. Ale myślę, że główną rolę odegrały tutaj u mnie bez wątpienia szkolenia Coraz Lepszej Firmy, szkolenia Pawła Królaka. Bardzo, bardzo wiele się z tego nauczyłem. I w szczególności jedno, uważam, z najważniejszych szkoleń to jest Machina, program szkoleniowy 3-miesięczny i on miał bez wątpienia wpływ na to, że powstała właśnie księgowość.
Drugą spółkę postanowiłeś założyć pod wpływem wiedzy, którą uzyskałeś dzięki szkoleniu Machina Produkująca Klientów.
Dokładnie tak. Paweł tam przedstawia wielowarstwowy model biznesowy i to po prostu jest realizacja tego modelu. W planach mam kolejne warstwy Mam nadzieję, że mi wystarczy życia, żeby to wszystko wdrożyć.
To faktycznie stało się taką machiną w Twoim przypadku, że klienci, którymi byli prawnicy i kancelarie prawnicze w zakresie promocji, w zakresie marketingu, chętnie korzystają teraz z usług tej Twojej drugiej spółki, która już oferuje usługi w zakresie księgowości?
Wiesz co, dokładnie tak się stało, chociaż nie było to moim zamierzeniem tak naprawdę, ale jakby pierwszym celem było to, żeby zacząć pozyskiwać klientów, jednocześnie też zdywersyfikować swoje ryzyko biznesowe. Ja miałem wrażenie, miałem świadomość tego wcześniej już, że promocja za pomocą bloga prawniczego zacznie być lekko taka passé albo taka bardziej odpowiednia dla prawników takich bardziej wymagających, tak? Bo wiedziałem o tym, że przychodzą media społecznościowe, przychodzi Facebook, Instagram i tak dalej i one są dużo mniej wymagające. W związku z tym na pewno tam będą prawnicy kierowali swoje uszy i oczy, żeby tam się promować i tak zresztą jest dzisiaj. Tymczasem blog jest czymś takim bardziej wymagającym, jest świetnym narzędziem promocji, ale jest bardziej wymagającym, tak? I wiedziałem, że to może być ryzyko dla mojej działalności, dlatego właśnie pomyślałem sobie o dywersyfikacji. Stworzyłem właśnie wtedy na bazie szkolenia księgowość prawniczą i efektem ubocznym było to właśnie, że klienci moi poprzedni, czyli ci, których wspieramy w promocji, zaczęli korzystać z księgowości, a ci, którzy zaczęli korzystać z księgowości, czy korzystali z księgowości, zaczęli również korzystać z promocji. W związku z tym taki efekt synergii, jeśli to tak można powiedzieć, się tutaj nam mi utworzył.
W jakich okolicznościach trafiłeś na coraz lepszą firmę? Ile lat trwa już Twoja przygoda z CLF-em?
Och, to jest bardzo długa przygoda, ponieważ ja przede wszystkim spotkałem Pawła Królaka, zanim w ogóle Coraz Lepsza Firma się urodziła, być może nawet zanim zaświtał ten pomysł w głowie Pawła. On jeszcze wtedy prowadził swoją księgarnię internetową. Ja pamiętam takie szkolenie, w którym uczestniczyłem, które organizował wtedy niejaki Piotr Michalak, znany pewnie wielu też osobom. I tam właśnie podczas tego szkolenia Paweł miał swoją część i Paweł opowiadał wtedy o koncepcji Simona Sinka, czyli Start with Why, zaczynaj od dlaczego. I ja wtedy pamiętam, że na początku, tak jak zauważyłem, że Paweł o tym zaczyna mówić, o czymś, o czym ja wiem, bo ja już przeczytałem wcześniej tą książkę i pomyślałem sobie, o Jezu, jaka nuda. Ale to, jak Paweł zaczął o tym opowiadać, to mnie absolutnie zachwyciło. I pomyślałem sobie, wow, ten facet ma dar do przekazywania wiedzy, tak, do nauczania. I pomyślałem sobie, zaproszę Pawła na swoją własną konferencję, którą ja co roku organizuję dla swoich klientów. Paweł przyjechał, poopowiadał o różnych bardzo ciekawych rzeczach i tak się zaczęła nasza przygoda, ale Paweł jeszcze wówczas prowadził swoją księgarnię internetową. Dopiero potem powstała idea coraz lepszej firmy. W związku z tym znamy się od większej ilości lat, jeśli to tak można powiedzieć, niż w ogóle żyje i rozwija się coraz lepsza firma.
Czyli już ponad dekadę, trwa
Najwyraźniej tak. <laughs>
to rzeczywiście bardzo długo i po tych kilkunastu latach znajomości jesteś na coraz lepszym evencie, jesteś jednym z prelegentów, można powiedzieć. Brałeś udział w panelu dyskusyjnym przedsiębiorców. Jak wrażenia?
No, ja uważam, że to jest zdecydowanie najlepsza konferencja dla przedsiębiorców w tym kraju. Byłem rok temu, rok temu to była pierwsza edycja, w tym roku jest druga edycja, zamierzam być na trzeciej edycji, na czwartej i tak dalej. Bardzo cenię sobie te spotkania. Przede wszystkim dlatego, że Paweł, czy w ogóle zespół, tak, bo to już nie tylko Paweł, ale cały zarząd, zapraszają fantastycznych mówców, ludzi doświadczonych, od których można się wiele dowiedzieć. Więc to jest jeden aspekt, ale drugi aspekt to jest taki, że tutaj naprawdę spotykają się przedsiębiorcy, którzy chcą się rozwijać, chcą się uczyć, chcą się czegoś dowiadywać, tak? Chętnie dzielą się też swoją wiedzą i swoimi doświadczeniami. Dlatego po 2 dniach można wyjechać z eventu coraz lepszej firmy naprawdę podbudowanym, zadowolonym, z poczuciem takim, że ten czas był spędzony naprawdę w sposób wartościowy.
Tematyką tego eventu jest zmiana, szeroko pojęta zmiana w biznesie. Jak ty postrzegasz kwestię konieczności dostosowywania się do zmieniającego się świata przez przedsiębiorców?
Więc to, że świat się tak dramatycznie zmienia, jeszcze dotykają nas różnego rodzaju okoliczności zewnętrzne zupełnie niespodziewane, jak pandemia, jak wojna. Ja bym tutaj do tego dodał jeszcze Polski Ład, który dał przedsiębiorcom popalić, a w szczególności księgowym. Więc to są takie okoliczności, które po prostu nam się przydarzają. Jesteśmy świadkami tych zmian. Wiele osób może odczuwać i odczuwa, tak? W związku z tym stres, brak poczucia bezpieczeństwa. Więc to wszystko nas dotyka. Jesteśmy świadkami tych zmian, one na nas wpływają. Pytanie, w jaki sposób my będziemy na nie reagować. I każdy z nas na pewno będzie reagował w różny sposób. Ja na przykład robię to tak, że obserwuję otoczenie, obserwuję środowisko, obserwuję zmieniającą się technologię, obserwuję zmieniający się świat, obserwuję zmiany u klientów i na spokojnie staram się podejmować decyzje. Podczas panelu, w którym miałem przyjemność brać udział, przytoczyłem bajkę Ezopa, Zając i żółw. <laughs> Chodziło o to, że dwaj stanęli do wyścigu. Zając był przekonany, że wygra, no bo przecież biega znacznie szybciej, tak? Ale żółw powiedział, że dobra, to spróbujmy. No i okazało się, że zając skakał w lewo, w prawo, w końcu poszedł spać, bo tak mu się po prostu nudziło, a żółw powoli, acz konsekwentnie dążył do swojego celu i kiedy zając się obudził ze swojej drzemki, to się okazało, że żółw już doszedł do samego końca, tak? Więc ja staram się być właśnie takim żółwiem, nie? Czyli po prostu mam swój cel, mam swoją misję, swoje wartości, dążę do tego celu i obserwuję to, co dzieje się dookoła, staram się nie wpadać w panikę, widzę, że zmiany są i ewentualnie robię drobne korekty na swoim kursie.
Od zmian nie uciekniemy. Pytanie jest tylko, jak my będziemy podchodzić do tych zmian, jak my będziemy je odbierać, no nie? I na bazie tego, jak będziemy na nie reagować.
Obserwujesz świat, żeby dokonywać zmian, ale obserwowałeś go też w przeszłości, kiedy pracowałeś jeszcze jako doradca podatkowy w korporacji. Powiedziałeś wczoraj w trakcie swojej prelekcji, że praca w korporacji pokazała Ci, jak nie zarządzać pracownikami, jak nie traktować pracowników. Co dokładnie miałeś na myśli?
Tak, no trzeba wziąć pod uwagę, że praca w korporacji, że w ogóle korporacja, tak, to jest pewien skomplikowany mechanizm. I pewnie tak jest. Ja nigdy w korporacji nie byłem osobą zarządzającą. Być może gdybym zarządzał w takiej korporacji, byłbym na stanowisku, nie wiem, partnera, dyrektora i tak dalej, to bym może zarządzał dokładnie tak samo, być może inaczej się nie da, no nie? Natomiast to, co mi bardzo nie odpowiadało, kiedy pracowałem w korporacji, to to, że byłem tam po prostu jednym z wielu set trybów, które można było w prosty sposób zastąpić, tak? W związku z tym ja się tam czułem źle, czułem się jak osoba, która nie jest na odpowiednim stanowisku, którą się nikt nie przejmuje, nikt jej nie docenia. W szczególności to, co słyszałem, to nie były słowa pochwały, tylko raczej coś przeciwnego. I kiedy zakładałem swoją własną firmę, tak, chciałem zupełnie czegoś innego. W małej firmie to się da zrobić, bez wątpienia, tak? Ale na bazie różnych lektur, też i szkoleń tutaj w CLF-ie, doszedłem do przekonania, że to, co jest ważne w przedsiębiorstwie, to jest przede wszystkim pracownik, a nie klient. Dlaczego tak? Dlatego, że jeśli pracownik jest zadowolony, to również zadowolony jest klient. A jeśli klient jest zadowolony, to jest zadowolony właściciel. I to jest prawidłowa kolejność.
To co takiego robisz w swojej firmie, żeby pracownicy wiedzieli, że są dla Ciebie najważniejsi, żeby czuli się wręcz ważniejsi od klientów? Jakie to są działania?
Więc przede wszystkim zaczynam od procesu rekrutacji. Zatrudniam osoby takie, którym odpowiada moja kultura organizacyjna, czy kultura organizacyjna w Weblexie. Tak? To jest, uważam, podstawa, bo jeżeli zatrudnię osobę, która nie będzie dopasowana do kultury, to ani ja nie będę się z nią dogadywał, ani ona nie będzie się dobrze czuła. Więc zaczynam od procesu rekrutacji. Następnie z taką osobą po prostu jestem blisko, tak? Ale blisko w takim sensie, że po prostu z nią rozmawiam. Nie stosuję czegoś takiego jak rozmowy roczne. Tak było w korporacji, nie? Że były rozmowy roczne i jeszcze wcześniej trzeba było się samemu ocenić, nie dokonać samooceny. Strasznie tego nienawidziłem. Tutaj robię zupełnie co innego. Przede wszystkim rozmawiam ze swoimi pracownikami na bieżąco, plus raz w tygodniu mamy takie ustalone rozmowy, gdzie po prostu podsumowujemy różne rzeczy, które się wydarzyły w tygodniu, tak? Ale przede wszystkim ja chcę wiedzieć, co się dzieje u moich pracowników w sferze prywatnej. Po prostu. Owszem, niektórzy nie opowiadają mi, znaczy Nie jest obowiązek, że trzeba opowiadać, tak, co tam się dzieje, tak? Ale tak naprawdę po jakimś czasie ludzie sami się zaczynają otwierać. Jeżeli widzą, że ja jestem szczery, tak, że moje intencje są czyste, to w związku z tym oni również zaczynają się otwierać i wtedy tak naprawdę zaczyna nas łączyć trochę inna, lepsza, cieplejsza relacja. Oni zaczynają się uczyć tego, że na mnie można polegać, tak? To jest zupełnie coś innego od tego, co ja odczuwałem, kiedy pracowałem w korporacji. Kiedy wiedziałem, że ja na korporacji w ogóle nie mogę polegać, że jestem tam tylko od tego, żeby przyjść, wypracować swoje godziny, tak? Po czym mój pracodawca mógł wystawić klientowi fakturę. Tutaj u mnie jest zupełnie co innego, no nie? Pracownicy moi wiedzą, mam przynajmniej takie wrażenie i taką nadzieję, wiedzą, że mi mogą zaufać, że ja stanę po ich stronie. Ja wielokrotnie im pomagam, tak? Interesuję się, co się dzieje, nie wiem, u siostry, tak? Co się dzieje u mamy na przykład, bo jeżeli wiem, że są takie jakieś, nie wiem, rzeczy, o które warto zapytać, to po prostu pytam. I absolutny hit, <laughs> jeśli to tak mogę powiedzieć, to jest coś, na co wpadłem zupełnie przypadkiem, a czego wiem, że nie stosują inni przedsiębiorcy, być może napiszę na ten temat kiedyś książkę, to jest to, że i co się spotyka ze sprzeciwem ludzi, którzy patrzą na to, którym o tym opowiadam, to jest to, że po prostu raz w roku na Dzień Matki wysyłam matkom swoich pracowników kartki, nie prezenty, kartki z podziękowaniami, że tak fantastycznie wychowały swoje dzieci.
Wczoraj opowiedziałeś o tym w trakcie swojej prelekcji i rzeczywiście wywołało to uśmiechy trochę na sali, ale przede wszystkim podstawowe pytanie, jakie są reakcje tych matek i jak ci pracownicy do tego podchodzą, że ich matki otrzymują takie podziękowanie?
Więc tak, zdaję sobie sprawę z tego, że to jest intymna relacja dziecka z matką, w którą tak naprawdę nie powinienem wchodzić, tak? Na siłę. Dlatego zawsze podejmuję takie działanie wobec takiego pracownika, co do którego wiem, że mogę to zrobić, ale wcześniej i tak pytam. Także wszystko jest pod tym względem takim RODO, że się tak wyrażę, jest ok, tak? Że mogę coś takiego zrobić. Jakie są reakcje? Przede wszystkim te matki są przeszczęśliwe. One piszą do mnie listy pisane ręcznie, nie na komputerze jakieś maile czy SMS-y, że super panie Rafale, ale jest pan super pracodawcą. Nie. One po prostu piszą ręcznie kartki i piszą, jakie są zadowolone, że ich dzieci mają fantastycznego pracodawcę, także który ich docenia, że dla nich, dla tych matek jest to bardzo ważna rzecz, że wiedzą, że ich dzieci są zaopiekowane, że są w dobrym środowisku, a że przede wszystkim w dobry sposób realizują zadania, które są im przedstawiane. Więc to jest fajne. To odbiera również mój pracownik, tak, czy pracownica. Jeszcze dodam, że moi pracownicy to nie są dwudziestolatkowie, tak, że to są ludzie czy kobiety, mężczyźni, którzy mają powyżej 30, a czasem nawet powyżej 40 lat, tak? Więc to są bardzo dojrzali ludzie.
A więc kobietami, które odbierają te przesyłki od Ciebie, też są starsze osoby.
Powyżej 60 Chociaż nie wiem w jakim wieku tak naprawdę.
Myślę, że te przesyłki dostarczają im wielu wzruszeń i powodów do dumy, na pewno.
Tak. Natomiast to też buduje doskonałą relację między mną a moim pracownikiem, nie? Dlatego, że ta matka tak naprawdę, że ta relacja między matką a synem, ona jest tak silna, czy córką, ona jest tak silna, że to zadowolenie matki również wpływa na zadowolenie dziecka. I to jest też feedback pozytywny, który ja nie daję pracownikowi, ale daję matce, co też wpływa na relację między mną a tym dzieckiem, moim pracownikiem czy pracownicą. Naprawdę to jest bardzo fajny pomysł, tylko trzeba, uwaga, trzeba być w tym wszystkim szczerym i mieć uczciwe intencje, o tak bym to powiedział, tak?
Była jeszcze jedna książka, którą poleciłeś w trakcie wczorajszej prelekcji. Simon Sinek, Liderzy jedzą na końcu. Jak ty ją zapamiętałeś? Czego się nauczyłeś z tej książki?
Więc Simon Sinek napisał parę fajnych książek i jego podstawową książką to jest właśnie Start with Why, czyli Zaczynaj od dlaczego. I to jest książka, na której on zrobił karierę, natomiast mniej znaną książką, która idealnie pasuje dla pracodawców, dla liderów, to jest właśnie ta Liderzy jedzą ostatni, czy Liderzy jedzą na końcu. Nie wiem, jaki jest polski tytuł, bo ja tylko czytałem to po angielsku. I tam w tej książce Sinek podaje przykład przedsiębiorcy, który traktuje swoich <laughs> pracowników tak, jak to by byli swoje dzieci. Nie? I on mówi tak, jeżeli miałbyś dziecko, tak, to zastanów się, jak byś do niego podchodził, tak, do tego swojego dziecka. Tak właśnie powinieneś podchodzić do swojego pracownika.
I ty traktujesz swoich pracowników jak dzieci.
Może to jest niedobre określenie, że ich traktuję jak dzieci, tak? Ale po prostu w pewnym sensie tak do nich podchodzę. Jeżeli popełniają błędy, to się zastanawiam, dobrze, okej, gdyby ten błąd popełniło moje dziecko, tak, to jak bym się zachował? Czy bym okrzyczał, wkurzyłbym się, zbluzgałbym? No oczywiście nie. Tak poszukałbym tak naprawdę winy w sobie. I może w jakiś sposób trzeba, w odpowiedni sposób trzeba przeprowadzić jakąś rozmowę, tak i tak dalej. W związku z tym w ten sposób robię. Natomiast to, o czym powiedziałeś, tak, ja bardzo często tak mówię do innych, tak, że mam piątki, to mam właśnie rozmowy ze swoimi pracownikami i zwykle mówię tak, słuchaj, dzisiaj mam właśnie rozmowy ze swoimi dzieciakami, tak. Mówię tak humorystycznie zupełnie, chociaż oczywiście traktujemy się jak dorośli, zupełnie jak dorośli, tak? No, ale to jest takie po prostu moje powiedzenie, które trochę nawiązuje właśnie do tej idei liderzy jedzą na końcu Simona Sinka.
Rafale, bardzo dziękuję Ci za rozmowę. Te treści były omawiane w trakcie coraz lepszego eventu, a może na koniec skierujesz kilka słów do przedsiębiorców, którzy jeszcze nie zdecydowali się kupić biletów na coraz lepszy event ani w zeszłym roku, ani w tym, ale rozważają takie uczestnictwo w przyszłym roku.
Słuchajcie, jeśli ktoś z Was rozważa, a nigdy jeszcze nie był na evencie Coraz Lepszej Firmy, to gorąco, gorąco Was do tego zachęcam, dlatego że nie tylko wyjdziecie stąd, z tego eventu z dawką dużej wiedzy, ale również poznacie wielu innych przedsiębiorców i przekonacie się, że również inni mają dokładnie takie same problemy jak Wy i w jakiś sposób sobie z nimi radzą lepiej lub gorzej, ale często właśnie lepiej, dlatego że korzystają ze szkoleń coraz lepszej firmy i też przychodzą na eventy.
Coraz lepszy event odbywa się jeden raz w roku, ale jeżeli chcesz zadbać o systemowy rozwój swojej firmy, to kliknij w link w opisie i zostaw nam swój numer telefonu. Zadzwonimy i wspólnie sprawdzimy, czy program rozwoju coraz lepszej firmy to coś dla Ciebie.